Na pewno jest to dzieło Boże, które do tego czasu, mimo różnych podziałów diecezji, bo w dziewięćdziesiątym drugim roku i w dwa tysiące czwartym roku, które były podziały, mimo wszystko pielgrzymka jest, mimo tego pielgrzymi pielgrzymują i w grupach kolorowych jest prawie pięćset pięćdziesiąt osób. Kiedyś pielgrzymka prawie dochodziła do czterech tysięcy, ale to też kwestia czasów, kwestia tych sytuacji, które pokazują, że zawsze człowiek szuka Pana Boga i nie tylko w tym, co się wokół niego dzieje na co dzień, ale także właśnie w czasie tego, że wychodzi z jednego miejsca w drugie, żeby znaleźć Pana Boga. Tak my wychodzimy z sanktuarium Świętego Wojciecha do sanktuarium Matki Bożej, przechodząc przez różne sanktuaria maryjne i także sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu.